Były górki gdzieniegdzie, bardzo się ciężko biegło, ale tak to wszystko fajnie.
Na środku trasy myślałam, że mnie wyprzedzi, ale przyspieszyłam trochę, więc udało mi się być pierwszą.
Na początku było dobrze, pod koniec było najgorzej.
Dość ciężko, ale przyjemnie właśnie. Nie, bo się niekoniecznie ścigaliśmy się dla wyniku, ale dla sportu, głównie dla przyjemności.
Dobra, a planujecie wystartować za rok?
Tak.
Ja tak.
Ja mam.
Biegam zawsze, kiedy chcę. Lubię bardzo.
Pierwszy start, tak to zawsze na WF-ie w szkółkach, czasami też się przebiegnę, a tak raczej nie. No następnym razem to będę musiał tak poćwiczyć przynajmniej miesiąc przed, czy tam tydzień i myślę, że będzie lepiej. Jak wybiegłem już na Armię Krajową, tam mnie trochę złapało, chyba za szybko mogłem wystartować też. Myślę, że trochę z górki podbiegłem, no ale przedostatni mnie wyprzedził. Myślałem, że przynajmniej trzeci od końca będę, ale no najważniejsze, że była dobra zabawa i jakoś dałem radę, to jest satysfakcja zawsze.
Jak były pierwszy raz biegi przełajowe w Trzebnicy, no to wygrałem. No i tak wygrywam prawie zawsze.
Ja od pierwszej klasy gram w piłkę nożną i właśnie jakoś tak to też mnie zachęciło, żeby spróbować biegać. Nigdy jakoś nie zająłem podium, pierwszy raz mi się to udało.
Zaczynając od szkoły sportowej, już od pierwszej klasy coś było z tym bieganiem i <clears throat> zaczęłam chodzić na te zawody i spodobało mi się to. I poszłam później do tej klasy lekkoatletycznej i zaczęłam tak bardziej profesjonalnie biegać. Trasa bardzo fajna. Ja tutaj na początku był fajny, lekki podbieg. Ja bardzo lubię, jak są właśnie takie małe podbiegi. Jest to dla mnie duży plus taki.